Cześć! Dzisiaj pokażę Wam trochę sztuczek z kartami. No, jedną taką prostą. O, bierzemy karty i powiedzmy, że weźmiemy asa. A, no, asa brylant. Diament. Kładziemy go, na przykład każecie komuś wybrać kartę, nie? Na przykład my wybieramy tą, a on, on wybierze na przykład tą, ty nie wiesz o tym, nie? Wybieramy tą, nie? I kładziemy tutaj i robimy coś takiego. Pokażę wyjaśnienie tej sztuczki, dociskamy, żeby było wszystko prosto i mówicie mu, żeby powiedział stop, kiedy chce. I wyciągacie karty. No to tutaj też to, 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 to. I on mówi na przykład stop. Przykładaliśmy wszystkie karty, nie? I mówimy, to jest twoja karta? To jest moja karta. I teraz wyjaśnienie. Pokażę wam to jeszcze raz. Wybiera kartę. My bierzemy tą. Powiem, mówimy mu, żeby tutaj położył tak, żeby on widział, a my nie. I w tym czasie, jak prostujemy karty, przesuwamy ją w dół. Tak o. Chociaż nie tak dużo, tylko trochę mniej. O, coś takiego. I trzymamy karty tak. Tutaj. I później łapiemy ręką tutaj i dociskamy karty do klatki piersiowej. I wyciągamy. Ta karta jest cały czas tutaj. I my wyciągamy tak. Jedna karta, druga karta, trzecia karta, czwarta. I on mówi na przykład trzy karty. Raz, dwa, trzy. I on mówi stop. I w tym czasie, jak on mówi stop, tą kartę, co mamy tutaj, prostujemy ją. Tak o. Jakby, żeby on nie widział, tak o, tutaj. I pytamy, to jest twoja karta? On mówi tak. Fajna sztuczka. Pokażę wam jeszcze jedną. Weźmiemy tą samą kartę. Yy, gdzie ona jest? Znikła. As.
No. Proszę, bierzemy to, na przykład wybiera tą kartę, nie? Kładziemy ją na górę i mieszamy karty. I jeszcze pomieszamy trochę. Prostujemy. Jeszcze trochę, żeby nam wierzył, że pomieszaliśmy dokładnie. I teraz robimy tak. To jest twoja karta? Nie, my mieliśmy asa diamenta. To nie jest ta. Nie. Wsadzamy to tutaj. I twoja karta będzie tutaj. O. Czy to jest twoja karta? Tak. Zdziwienie. Jak robimy tą sztuczkę? To jest ta karta. Wybiera kartę. Twój kolega na przykład. Albo koleżanka. I wybiera kartę. Na przykład wybrał tą, może wybrać inną, nieważne. To już nie ma znaczenia. Kładziemy ją na górę i trzymamy tymi palcami, żeby, nie żeby nam nie wyszła z ręki. Trzymamy ją cały czas i wtedy mieszamy. Musicie trochę to poćwiczyć. Że ta karta w ogóle się nie rusza. Widzicie? Mogę wyciągnąć wszystkie, ona to dalej tutaj jest. I mieszacie. Ta karta cały czas tutaj jest. Jeszcze raz można, żeby nam uwierzył, że wymieszaliśmy karty. I wtedy bierzecie więcej niż jedną kartę, na przykład no dwie, trzy, możecie wziąć pół talii. I się pytacie, czy to jest... Oj, przepraszam. I się pytacie, czy to jest jego karta. On mówi, że nie. No to kładziecie to powrotem na talię. Jego karta jest pierwsza, nie? Tak. I teraz bierzecie tą kartę i trzymając tak, wsadzacie tutaj, że on myśli, że wypchacie inną kartę. Tak o, na przykład. A nie.
Wy wsadzacie to z boku, przy nim, a później trzymacie tak, nie? Później jak prostujecie, wpychacie tą kartę, to tak, żeby on nie widział, wpychacie ją prawie prosto. I ona wychodzi tędy, nie? I to jest twoja karta. I to wszystko na dzisiaj. Mogę wam jeszcze jedną sztuczkę pokazać, nie wiem, czy mi teraz wyjdzie. Robicie takie coś. I teraz obracacie. Wszystkie karty prawie się obróciły. To nie jest żadna, żaden trik ani nic. Po prostu trzeba się nauczyć trochę tego. Nie jest trudne, po prostu trzeba potrenować. A później można robić tak, pod ukosem. Ale najprostszy sposób dla was będzie: weźmiecie karty tak i przejedziecie po ręce tak. Przepraszam jeszcze raz. Robicie tak. Taki skos i po prostu jedziecie. I teraz trzymając to, obracacie to tak o. Jakbym to zrobił szybciej, to by się udało. Tylko chciałem wam pokazać. A teraz wam pokażę, jak to będzie wyglądało, jak się obrócą wszystkie. Bierzecie talię, robicie taki skos i przejeżdżacie talią po ręce. Tak. Ja mam trochę stare karty. Nie są plastikowe, tylko są papierowe. Trochę źle się z nimi robi sztuczki. I po prostu robicie szybko. Oj, przepraszam jeszcze raz. Ostatni raz. Szybko. I pyk. Wszystkie karty się obróciły. Możecie jeszcze zrobić jedną sztuczkę. Bierzecie dwie przednie karty. Tak o. Kładziecie tutaj. I na przykład to niech będzie tutaj. Te karty trzymacie dla siebie tak, żeby nie było ich widać. W środku na przykład. I dajecie komuś wybrać kartę. On na przykład bierze tą i kładzie. Prostujemy talię. Tutaj bierzemy te dwie karty, co są obrócone, i dajecie tak. Już pokazuję. Tak o. Że tutaj macie taką szparkę, że te dwie karty bierzecie, nie? Kładziecie tutaj, żeby wszyscy widzieli. Ładnie, pięknie. Obracacie. Bierzecie dwie karty.
On może widzieć, powiedzcie mu najwyżej, że przez przypadek nie widzieliście, że jest obrócona, tylko tej pierwszej nie może widzieć. Bo on myśli, że wy, wy jego kartę wsadzacie w środek talii, a tak naprawdę ta karta jest tutaj. I później robicie tak, tak. I czy to jest jego karta? Tak, to jest jego karta. I to dzisiaj, na, to dzisiaj wszystko. Do zobaczenia. Kończymy.